To jest spotkanie z kumplami, spotkanie, trochę zabawy, trochę gry, trochę wyluzowania się z życia codziennego i przede wszystkim spotkanie z ludźmi, z którymi się kiedyś grało. Teraz ma się kontakt rzadki, bardzo sporadyczny. Spotykamy się raz praktycznie do roku. To nasze grono, w którym trenujemy, gramy, się spotyka częściej, jasne. Ale z drużynami innymi, no, mamy kontakt rzadki, a jednak tych przyjaciół, kolegów z lat młodości dużo jest. Dla wszystkich potężna frajda, potężna przyjemność, jedyna możliwość spotkania i, i pogadania, pośmiania się i nie tylko. No, lekkie, lekkie wariactwo wieczorne też się przydaje. I to są ludzie rozpoznawalni w, w naszym środowisku, prawda? Kto, kto jeszcze, jeszcze z najmłodszej grupy, plus trzydzieści pięć, to mamy w tej chwili chyba tam z piętnastu reprezentantów Polski byłych. No oni są znani. Ale kto pamięta o Sordylu, Szalpuku sprzed dwudziestu paru lat? A, a, a ci panowie są i, i fajnie sportowo ułożeni, i fajnie życiowo i też jako, jako normalni, fajni, normalni chłopcy przyjeżdżają, bawią się w siatkówkę i grają. Mistrzostwa świata oldboyów już są, już, już od parunastu lat trwają i, i generalnie jeździmy w niektórych kategoriach, w niektórych kategoriach wygrywamy. Kilkakrotnie wygrywaliśmy, teraz troszeczkę zrobiło się to może nie elitarne, ale bardzo drogie. I, i, i ciężko zebrać ludzi, dwunastu ludzi, którzy opłacą, zapłacą, wyjadą i, i, i będą walczyli dalej. Ciężko, bardzo ciężko będzie, bo mamy już trzydzieści pięć kategorie, czterdzieści, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć. No w nieskończoność się nie da, prawda? Tu też nie chodzi o, o sam tytuł, aczkolwiek to jest bardzo ważne, ale też chodzi o, o, o fajną zabawę tych, tych wszystkich sześciuset, siedmiuset facetów, którzy przyjeżdżają i grają. I jak widać, tu nie ma faworyta w drużynie jednej, drugiej, piątej, tylko każdy chce wygrać. No, jedni, jedni grali kiedyś lepiej, gorzej, wszyscy dają serce i wszyscy się bawią tą siatkówką. Ja myślę, że tu jest bardzo na serio, tu jest na pierwszym planie, tu by się wszyscy pozabijali. Kiedy, kiedyś na meczu ligowym, jak sędzia gwizdnął, że była podwójna, to była podwójna. Teraz tu by się jeszcze pięciu pozabijało, że nie było podwójnej, że sędzia źle widzi. I o każdą piłkę, o, każdą, o każdy punkt jest wariacka walka. No. I, i tu jest te, tu jest serce, tu jest pasja, tu jest no, takie wręcz wariactwo siatkarskie. Przy meczach ligowych, przy meczach o, o stawkę punktową kiedyś, no to był mecz, trzeba było wygrać, trudno, przegraliśmy i do domu. A tu wieczorne rozmowy i następnego dnia się umawiamy, ach, tym to już na pewno wsadzimy, bo oni są gorsi od nas dużo, dużo, dużo. Później okazuje się, że oni są dużo, dużo, dużo lepsi. I kolejny stresik, ale też no, fajna zabawa.